Siemanko wszystkim, z tej strony Thalas i jak wiecie, zaszły pewne zmiany, jeżeli chodzi tutaj o gildię. Połączyliśmy się z gildią NWU i teraz kwestia wygląda tak, że Martinez zawsze będzie tutaj pod tarczą. Jest to tak zwany bank. Jeżeli nie wiecie, czym jest bank, bank jest to, jakby to krótko ująć, ktoś, kto przyjmuje nadwyżki surowców, jeżeli my nie możemy ich schować w magazynie, a nie mamy aktualnie tarczy. Czyli patrzymy sobie, ile w magazynie możemy pomieścić i jeżeli w tym momencie mamy jakąś nadwyżkę i wiemy, że tej tarczy na 100% nie będziemy mieli, wrzucamy to po prostu do Martineza i w razie kiedy my będziemy potrzebować, ten Martinez, tak zwany bank, i jest to ogólnie Łajza w tym momencie, będzie on nam te surowce dawał, na przykład na leczenie wojska, czy inne tego typu sprawy. Kwestia jest teraz taka, jeżeli chcecie mieć złoto jeszcze dodatkowo pod ochroną, bo do 25 levelu magazynu, dopiero na 25 levelu magazynu możecie chronić tak naprawdę złoto, wcześniej się nie da. To mówię, magazyn trzeba rozbudować do 25, więc również zamek trzeba mieć na 25, więc sprawa tak się przedstawia, jeżeli chodzi o aktualne tutaj sytuacje. Kolejna sprawa jest taka, że bardzo bym prosił przede wszystkim, żebyście nie atakowali ludzi, którzy są z naprawdę mocnych gildii, nawet jeżeli powiedzmy mają mało tutaj, mało mocy, 21 milionów, no to jest mało akurat. Zawsze patrzymy, jaka to jest gildia. W tym akurat wypadku nie jest to mocna gildia, więc zaatakować akurat ze spokojem sobie tutaj można. Aczkolwiek, tak jak mówię, nie atakujcie lepiej nikogo, kto jest z gildii przewyższającej nas, ze względu też na to, że skończy się to najzwyczajniej w świecie naszą śmiercią. Powiedziałem też, że opowiem parę słów o badaniach. Jeżeli chodzi o badania, to wszystko powinno pójść bardzo szybko, bo szybkość budowy i gromadzenie kamienia jako tako chyba rozumiecie. Zarządzanie magazynem to jest po prostu zwiększenie jego pojemności względem tego, co może zachować domyślnie. Szkolenie siłowe jest to ładowność armii, czyli ilość surowców, które możemy zbierać, jest to zwiększane procentowo na każdą jednostkę tutaj, czyli na przykład jeżeli mamy trepa, zbiera sobie 7, to W tym momencie akurat mam plus 29 i sobie szkolę na dodatkowy poziom, który da mi plus 10, więc będę miał 39. Gromadzenie zasobów jest to oczywiście szybkość eksploatacji, czyli zwiększa szybkość eksploatacji, no co tu dużo kłamać. Bardzo dobrze to działa oczywiście z pakietem dającym tutaj dodatkową premię do eksploatacji. I teraz ważne, gromadzenie klejnotów, bo czasami mylicie to, jeżeli chodzi o na przykład gromadzenie z Koloseum czy coś tego typu. Nie. Są takie eventy, gdzie są złoża klejnotów po prostu i w tym momencie możemy zbadać, badajmy to na samym końcu tak naprawdę, bo te eventy są niezwykle rzadko, ale są pola klejnotów 100, 200, 500, 50 czasami i tutaj jest dosyć, i tutaj zwiększamy sobie szybkość eksploatacji danych klejnotów. Jeżeli chodzi o obronę, to tutaj chyba nie za wiele mogę powiedzieć. Obrona pułapek, siła muru, czyli punkty zdrowia muru akurat oraz wieże oraz pułapki na każdy poziom. Jeżeli chcemy odblokować klasę czwartą, to potrzebujemy, jak widzicie, siłę muru trzeciego poziomu na 10 i siłę pułapek na 10, a to oznacza, że potrzebujemy wszystko na 10, zanim zajmiemy się tutaj w ogóle możliwością badania tego typu usprawnień. Dobra, wojskowe. Jeżeli chodzi o wojskowe, to raczej też jest wszystko oczywiste, szybkie manewry, czyli zwiększanie szybkości podróży, raport wywiadowczy. Ja w tym momencie nawet na 10. poziomie raportu wywiadowczego, jeżeli ktoś nie ma kontrwywiadu, to jestem w stanie zobaczyć, jakie on ma konkretnie levele budynków w swojej bazie, więc jest to bardzo przyjemne, oraz jaką ma tutaj, jaki ma mur, czyli ile punktów zdrowia ma jego mur. No i cała reszta to tutaj jest obrona. Nie wiem, dlaczego akurat nazwali to napór oblężenia, skoro jest to tak naprawdę odporność, ale no w każdym razie to jest akurat odporność, czyli idziemy tak, atak, odporność, kolejny poziom. No i zdrowie, kolejny poziom, czyli te 3. Żeby zrobić sobie te 4, wszystkie te badania tutaj będziemy potrzebowali na 10. poziomie, łącznie z tymi, i zajmie to naprawdę dużo dni. Teraz akurat nie mam itemów wrzuconych, ale pokażę Wam, ile to wygląda standardowo, 41 dni. Więc no trochę jednak to zajmuje. Dobra, polowanie na potwory już kiedyś wyjaśniałem, na czym to polega, czyli oszczędzanie energii, limit energii, odnawianie energii.
Agresywny łowca, czyli ile razy z rzędu będziemy dostawać dodatkową premię. Agresywny łowca jest 1, 2, jak widzicie tutaj, a to oznacza, że w zasadzie w sumie mamy 8 plus na tamtym mamy 8, więc do 16 zaatakowań danego potwora będziemy ciągle dostawać dodatkowy bonus za każdym razem, kiedy go zaatakujemy. Tutaj jest maksymalna ilość punktów zdrowia, nie jest to nam zbyt już potrzebne, kiedy mamy bohaterów na wysokim poziomie, aczkolwiek no mimo wszystko przewaga MPM. Jest to początkowa liczba punktów many, przydaje się, żeby nasi bohaterowie rzucali sobie tutaj skillami szybciej, aniżeli gdyby mieli zaczynać od zera. Odnawianie energii to chyba oczywiste, oszczędzanie energii, łowca potworów też oczywiste. Ulepszenia obronne, odzyskiwanie pułapek klasy pierwszej. Tutaj akurat powinniśmy, jeżeli mamy już na przykład odzyskiwanie pułapek zrobione, to pamiętajcie o tym, że to polega na tym, że niestety wszedłem tutaj. Polega to na tym, że jeżeli mamy odzyskiwanie pułapek, prawda, na konkretny poziom, to tylko od tego poziomu nam pułapki odzyskuje. Polega to na tym, że jeżeli ktoś z nas zaatakuje i nie zniszczy, to nie zniszczy nam wszystkich pułapek, tylko część. Więc to jest akurat przydatne. Tu mamy naprawę muru, oczywiście obronę muru, wytrzymałość muru. Odzyskiwanie pułapek oznacza, że no, mimo wszystko nie zniszczy nam wszystkich, ale część jednak tak. Tutaj mamy też wytwarzanie pułapek, czyli jak szybko, to polecam zdecydowanie sobie, jeżeli chodzi o wytwarzanie pułapek, też zbadać, ze względu na to, że pułapki cholernie długo się budują po pewnym już tutaj poziomie. Na drugim czy trzecim, na trzecim poziomie to już w ogóle się długo tutaj robią. Tutaj nie jestem pewien, czy cokolwiek jest niezrozumiałe dla Was, bo tak naprawdę zupełnie co innego chciałem powiedzieć. Większa armia, mamy możliwość dwukrotnie sobie tutaj zwiększyć, jak widzicie. I to polega na tym, że mamy dodatkowo możliwość wysyłania jednego oddziału więcej. Czyli na przykład zamiast 5 mamy 6, powiedzmy, nie? Sigile, bo chowańcy już wyjaśniałem wcześniej, ludzie mnie o to pytali, czym są sigile. Więc tak, sigil jest to możliwość dania dodatkowego klejnotu do danego tutaj usprawnienia, czyli na przykład sigil hełmu, to możemy dodać sobie dodatkowy klejnot do hełmu, czyli nie 3, a 4. I tak samo sigil pancerza i nagolenników, nie? Więc tak sprawa się przedstawia. Słabszej i silniejszej ręki jest tutaj, bo jednak są to tutaj najmocniejsze, jeżeli chodzi o atak, obronę czy coś tego typu tutaj sigile. Więc najmocniejsze rzeczy zawsze idą na końcu. Gromadzenie klejnotów, czyli szybkość eksploatacji klejnotów kolejne. Racje, szybkość oddziałów eksploatacyjnych, czyli to już jest w tym momencie, jak szybko nasze oddziały eksploatacyjne lecą sobie do jakiegoś złoża. Atak strzelców na cud, no ale to są wszystko na cuda, czyli na forty na przykład, i zwiększa się to wraz oczywiście dodatkowo tutaj z naszymi pozostałymi dodatkami. Zwiększa maksymalną wielkość armii koalicji w bitwach o cud, czyli jeżeli mamy powiedzmy już zbudowaną salę wojenną na jakimś tam poziomie, to jeszcze dodatkowo do tego jest 5000 na każdym poziomie, domyślam się, będzie więcej. Maksymalna ilość to będzie pół miliona, zatem jeżeli ja mam 2 250 000 możliwości wysłania wojsk, no to będę miał w tym momencie jeszcze pół miliona więcej. Ok. O coś tutaj padało pytanie, ale nie pamiętam o co. Aha, o mroczne gniazda. Tak, o mroczne gniazda. Okej, chwila, moment, tylko znajdę te mroczne gniazda. To było tu? Tak. No tutaj mamy na przykład szybkość, ale to tylko kapitan, nie? Szybkość armii naszej, jak idziemy. To na przykład jest inwazja i to tyczy się tylko i wyłącznie nas, czyli jeżeli atakujemy na mroczne gniazdo, czy dołączamy do pospolitego ruszenia, możemy dać dodatkowo plus to, co mamy normalnie, jeszcze jakąś konkretną ilość jednostek. Na 10. poziomie jest to plus 50 tysięcy. Zaciąg natomiast jest to koalicja, czyli szybkość podróży oddziałów po dołączeniu do koalicji Mrocznego Gniazda. Limit energii, no to chyba oczywiste, maksymalny depozyt, który możemy wrzucić do skarbca. Tutaj natomiast zwiększa odporność armii podczas atakowania mrocznych gniazd, jak widzicie, więc jest to coś fajnego. Czas trwania premii do ołtarza do statystyk, czyli normalnie mamy 24 godziny, to tutaj mamy jeszcze dodatkowo 10 minut na 10. poziomie. Jak widzicie, jest to 360 minut, a co za tym idzie, jest to 6 godzin. Oto jest jeszcze odporność armii przy szale bojowym oraz PZ armii przy szale bojowym, bo normalnie mamy tylko i wyłącznie atak. Tutaj mamy jeszcze zwiększenie ataku oraz ukryty talent i jeżeli zrobimy sobie ukryty talent, to dodatkowo na ostatnim poziomie mamy plus 10 jeszcze punktów talentu, które możemy sobie wykorzystać, jak tylko nam się będzie to podobało. Ale sprawa, o której tak naprawdę chciałem porozmawiać jeszcze, to jeżeli na przykład mamy bohatera, czysto hipotetycznie powiedzmy, że mamy sobie wielkoluda i ten wielkolud na maksymalnym poziomie Ma premię do budowy 30%, to nie musicie wcale go ustawiać jako kapitana, aby te 30% działało. To jest bierne. Jako kapitana ustawiacie sobie po prostu osobę, która albo najbardziej wam się podoba, albo osobę, którą wstawiacie na mur. Bo na przykład ja mam sobie tutaj Trickstera, najczęściej to jest ze względu, bo mi się po prostu z wyglądu podoba. Ale tak czy siak, jeżeli zmienię sobie bohatera i tak moja premia do energii nie przepada, tak samo jak regeneracja energii nie przepada, ani szybkość do badań nie przepada. Wszystko pozostaje na swoim miejscu. Tak samo będzie z wojowniczką róży tutaj, ale ją najczęściej ludzie sobie ustawiają tutaj jako takiego głównego bohatera, no bo to mimo wszystko ładna dupeczka jest, więc sobie ją ustawiają. Ale wszystkie premie, które mamy, łączą się wspólnie i nie musi to być dodatkowo jako kapitan, tylko muszę dodać, że te premie łączą się tylko i wyłącznie w bazie. To oznacza, że nie łączą się one, kiedy lecimy z atakiem na kogoś. Łączą się one tylko i wyłącznie w bazie. Więc tak sprawa się przedstawia, jeżeli chodzi o bohaterów, więc pamiętajcie, że jeżeli jakiś bohater wam daje dodatkowe premie, na przykład mędrzec tutaj Bush wam daje premię do budowy, to jeżeli jeszcze dodatkowo macie krasnoluda, to macie plus 50% premii do budowy od tak, po prostu. Bez żadnego itemu. Więc to by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o poradnik. Starałem się streścić. To był Thalas, trzymajcie się, na razie i cześć.